Witajcie serdecznie, moi drodzy. Aktualnie dosyć często mamy myśl, że żyjemy w trudnych i niepewnych czasach. Jednak są aspekty dzisiejszych czasów, które z pewnością są pozytywne. I mam tu na myśli to, jak obecnie się leczy choroby psychiczne, w tym depresję. No bo kiedyś to dopiero nie było w tej kwestii kolorowo. A dziś właśnie o tym sobie trochę powiemy. Ale najpierw wlatuje intro. Jeśli dziś człowiek ma problemy psychiczne, idzie do psychologa lub psychiatry, gdzie zostaje poddany diagnozie, psychoterapii, dostaje odpowiednie leki. Dawniej wykorzystywano o wiele bardziej inwazyjne metody, które miały pomóc w wygnaniu szaleństwa z ciała. Jak w przeszłości cierpieli pacjenci borykający się ze zdrowiem duszy? Choroby psychiczne towarzyszą ludziom od zarania dziejów. I najsłynniejszy lekarz antyku Hipokrates twierdził, że powstają one wskutek braku równowagi płynów w organizmie. A jego następca Galen łączył je z uszkodzeniami mózgu lub innych części ciała. Naturalne były również dla ludzi średniowiecza. Jednak wraz z nadejściem renesansu te podejście zaczęło się zmieniać. I wiecie, choroby uważano za sprawkę diabła lub karę za grzechy. I leczenie polegało najczęściej na zaklinaniu, wypędzaniu z miast, zamykaniu w wieżach lub klasztorach tych chorych członków rodziny. Nie istniały żadne, słuchajcie, publiczne oddziały, gdzie można było zaprowadzić pacjenta. Zmianę w leczeniu zaburzeń psychicznych przyniosło dopiero oświecenie. I stopniowo zaczęto, zwłaszcza na Wyspach Brytyjskich, stawiać takie prywatne ośrodki i z biegiem czasu powstawały też ośrodki publiczne. I pierwszy taki w 1812 roku w Wielkiej Brytanii i w 1830 roku założono szkołę dla niepełnosprawnych dzieci we Francji. Warunki w nich panujące wywoływały jednak i wołały o pomstę, pomstę do nieba po prostu. Co więcej, zamykano w nich też astmatyków lub miłośników powieści. Rozumiecie to? Jeny. No i kiedy w prywatnych angielskich placówkach znajdowało się jedynie kilka tysięcy chorych, to po przyjęciu opieki nad nimi przez państwo ich liczba wzrosła do 100 tysięcy. I pobyt w szpitalu psychiatrycznym mógłby przyprawić o szaleństwo nawet zdrowego człowieka, który znalazłby się tam ze względu na źle postawioną diagnozę. Wykorzystywane były metody terapeutyczne, To były one po prostu brutalne. Lekarze byli przekonani, że wydalanie płynów, wiecie, nie wiem, zwracanie, krwawienie pomoże przywrócić organizm na dobre tory. I dlatego upuszczono pacjentom krew i pozwalano im się powoli wykrwawiać. Często ich wiązano i polewano lodowatą wodą. A jakie były konkretne metody leczenia tych nieszczęśników, którzy chorowali psychicznie? Teraz będzie takich kilka metod, które gdzieś tam znalazłem, że się po prostu w dawnych czasach odbywały. Słuchajcie, hydroterapia, no, czyli leczenie wodą. Ich autorem tego byli Egipcjanie, Grecy, Rzymianie i kiedy to miało miejsce, no też w antyku to głównie stosowano. I na czym to polegało? O pozytywnym wpływie ciepłej i zimnej wody na ludzki organizm wiedziano już właśnie w antyku. I wykorzystywanie tych metod podczas leczenia psychicznie chorych pacjentów zyskało na popularności przede wszystkim na początku XX wieku. Takie kilkugodzinne kąpiele w wodzie o temperaturze tak od 34 do 37 stopni, często również w nocy, przypisywano pacjentom cierpiącym na nerwicę lub bezsenność. U chorych z psychozą maniakalno-depresyjną aplikowano lodowate prysznice, co miały z 8 stopni tylko, mające zatrzymać docieranie krwi do mózgu i prowadzić do jego uspokojenia. Ciekawe pomysły naprawdę. Okej, kolejna metoda to było uspokajające krzesło. Autorem tej metody był Amerykanin Benjamin Rush. I to było na przełomie XVIII i XIX wieku. I słuchajcie, to polegało na tym, że doktor Rush wierzył, że choroby psychiczne nie są dziełem diabła, ale degeneracją myśli spowodowaną zbyt dużym ciśnieniem krwi w mózgu. Chciał temu zapobiec nie tylko popularnym, wiecie, tym upuszczaniem krwi, lecz także uspokajającym krzesłem, które sam zaprojektował. Przywiązywał do niego ręce, nogi i tułów pacjenta. Na ich głowę zarzucał specjalną pokrywę, która chroniła przed przeciążeniem sensorycznym, no wiecie, takim zmysłowym. I w ten sposób miało dochodzić do obniżenia ciśnienia krwi i spowalniania pulsu, a w efekcie poprawy stanu chorego. Jak można się łatwo domyślić, chyba ta metoda nie była najbardziej skuteczna. Dobra, kolejna taka metoda. Krzesło Darwina, czyli taka terapia rotacyjna. I autorem tego był Anglik Erasmus Darwin i Joseph Mason Cox. I to było też na początku XIX wieku, a polegało to na tym, że ojcem w ogóle pomysłu zakładającego, że takie szybkie obracanie się obniży przeciążenie mózgu, był angielski lekarz Erasmus Darwin, dziadek słynnego przyrodnika Charlesa Darwina. I zaprezentował tak zwaną teorię rotacyjną, którą w praktyce wykorzystywał psychiatra Joseph Cox, sadzając pacjentów na krześle przymocowanym pasem materiału do sufitu. Zakrywał im oczy i pozwalał się obracać. I leczenie trwało aż do momentu, kiedy chory zaczął wymiotować lub krwawić.
Cox chlubił się, że po terapii obserwował znaczne uspokojenie myśli u chorych. Nie dziwię się, musiał nieźle im wywirować wszystkie myśli z głowy. Straszne to było. Dobra, to teraz przerażające łóżko. Autorem tego był Amerykanin Amalia Brigham. I kiedy to było? W drugiej połowie XIX wieku. I polegało to na tym, że dr Brigham był pierwszym dyrektorem Centrum Psychiatrycznego w Utice w stanie Nowy Jork. I nie podobało mu się przywiązywanie na noc pacjentów rzemieniami do łóżek, więc wymyślił takie dziecięce drewniane łóżeczko w wersji dla dorosłych z wiekiem, które można było zamknąć od zewnątrz. Było głębokie na 46 cm, długie na 1,83 m i szerokie na 92 cm. Pacjent nie mógł się nawet w nim obrócić. W 1887 roku łóżka tortur zostały usunięte w ogóle z ośrodków psychiatrycznych. Straszne pomysły mieli. Dobra, teraz terapia głębokim snem. Autorem był Szkot Neil MacLeod. I kiedy to było? Tak mniej więcej w 1900 roku. I polegało to na tym, że pierwszym w historii medycyny takim środkiem nasenno-uspokajającym był bromek potasu. I szkocki lekarz Neil MacLeod zauważył, że dłuższy sen może mieć pozytywny wpływ na choroby psychiczne, na przykład przedwczesną demencję. Metoda była jednak zbyt toksyczna, dlatego szybko się od niej odeszło. Badania na ten temat działania środków uspokajających w leczeniu chorób psychicznych kontynuował włoski lekarz Giuseppe Epifanio, testując barbiturany, czyli to taka scheda, schedę po nim przejął później Szwajcar Jakob Klaesi i leki wywoływały jednak silne psychiczne i fizyczne uzależnienie, dlatego eksperymenty wstrzymano. Dobra, teraz następna metoda. Leczenie gorączką, czyli malaria i sauna. I autorem był tutaj Austriak Julius von Wagner. I było to mniej więcej w 1917 roku. Polegało to na tym, że wiedeński ten psychiatra właśnie von Wagner dostrzegł, że kiła układu nerwowego, i tu warto nadmienić, że atakuje 7% pacjentów w każdym stadium syfilisu, zawsze idzie w parze z wysoką gorączką. I aplikował chorym krew zarażoną malarią. Za swój domniemany lek dostał, wyobraźcie sobie, nawet Nagrodę Nobla w 1927 roku. Jednak jego sukces polegał na tym, że pacjentów nie zabijała kiła, ale malaria. Mimo to gorączka była uważana za świetne remedium. Lekarze konstruowali więc swego rodzaju parowe kabiny, w których zamykali chorych i wysoka temperatura miała ogrzewać krwioobieg i tkanki, zabijając w ten sposób przyczynę chorób psychicznych.
Straszne i przerażające. Dobra, kolejna rzecz. Usuwanie części ciała. I autorem był Amerykanin Henry Andrew Cotton. I to było w latach 20. XX wieku. I polegało to na tym, że dr Cotton rozpropagował taką teorię, która zakładała, że problemy psychiczne są wynikiem nieuleczalnych zapaleń w organizmie człowieka. I praktykował chirurgiczne usuwanie uszkodzonych części ciała. Zaczynał ekstrakcją zębów, potem wycinał migdałki, a jeśli to nie pomagało, twierdził, że chory połknął swoje szaleństwo, więc odrywał części jego żołądka, śledziony i jelit. To jest wręcz nie do pomyślenia, ale tak medycyna się potrafiła rodzić w tamtych czasach. Dobra, teraz następna metoda. Teraz to będzie terapia insuliną. I autorem był Manfred Joshua Sakel, urodzony na terytorium dzisiejszej Ukrainy. I miało to miejsce w 1927. Polegało na tym, że ten psychiatra Manfred Sakel w czasie praktyk w wiedeńskiej klinice spostrzegł, że skurcze i śpiączka spowodowane podaniem insuliny po tym, jak doszło do znacznego spadku poziomu cukru we krwi, ma taki krótkotrwały, pozytywny wpływ na stan psychiczny uzależnionych od leków. I swoją metodę szoku insulinowego zaczął stosować w 1933 roku. Potem w USA, gdzie emigrował, a to przede wszystkim na pacjentach ze schizofrenią. I śpiączka trwała nawet kilka godzin. U niektórych pacjentów terapię powtarzano nawet 60 razy. I mimo że Sakel wykazywał 88% skuteczności metody, w rzeczywistości nie była tak wysoka. Co więcej, niosła ze sobą szereg niesprzyjających symptomów, łącznie z amnezją, i odeszło się od niej w latach 50. Te rzeczy są nie do pomyślenia, co robiono z tymi biednymi ludźmi. Dobra, kolejna metoda to jest terapia wstrząsami kardiozolowymi. I autorem był Węgier Władysław Józef Meduna. I to było w 1934 mniej więcej. Polegało to na tym, że główny powód, dla którego powstała terapia, spoczywał w przekonaniu, że człowiek nie może cierpieć jednocześnie zarówno na epilepsję, jak i schizofrenię. I epileptyk ma więcej komórek glejowych, to jest taki jeden ze składników tkanki nerwowej w mózgu, w przypadku schizofrenii jest ich mniej. No i węgierski psychiatra dr Meduna chciał u chorych na schizofrenię wywołać ataki padaczki, a najlepsze wyniki przynosiło w tym wypadku podawanie metarazolu. I leczenie ciągnęło za sobą silne skurcze, które wiodły do uszkodzeń stawów i powodowały amnezję wsteczną. Metrazol został zakazany w 1982 roku. Jednak terapia dała podwaliny terapii wstrząsami, którą wykorzystuje się do dzisiaj. No straszne naprawdę.
To jest przerażające, jak sobie o tym myślę. Dobra, to teraz lobotomia. I autorem był Portugalczyk Antonio Egas Moniz. I to było mniej więcej w 1955 roku. I słuchajcie, pacjentowi wywiercano w czaszce dwa otwory o średnicy 2 cm, przez które wprowadzano zastrzyki do kory przedczołowej, a następnie przecinano ją, niszcząc istotę białą i szarą. W 1949 roku Moniz został laureatem Nagrody Nobla i do tego czasu przeprowadzono około 20 tysięcy lobotomii, przede wszystkim na chorych cierpiących na schizofrenię i depresję. Stopniowo nawet zaczęto mówić głośno o negatywnych aspektach tej metody, wysokiej śmiertelności pacjentów, rozwoju epilepsji i apatii i emocjonalnego otępienia tych operowanych. A w latach 50. XX wieku odeszło się od tej formy terapii. <laughs> Lobotomię przeszła również siostra Josepha Kennedy'ego, Rosemary. Już od czasów dzieciństwa, słuchajcie, wykazywała taką mniejszą bystrość niż jej rodzeństwo. W okresie dojrzewania uzupełnioną przez wahania nastrojów i wybuchy złości. I rodzice zdecydowali, że zostanie poddana lobotomii. Operacja się nie powiodła i sprawiła, że młoda, piękna dziewczyna stała się duchem samej siebie. Nie mogła chodzić ani zrozumiale mówić. Jej ręka uległa paraliżowi, a intelektualnie znalazła się na poziomie dwuletniego dziecka. To wszystko, o czym dziś mówiłem, to jest po prostu w pale się nie mieści, że kiedyś takie rzeczy robiono. No i słysząc o tym, jak potrafiło być to w przeszłości, w przypadku tego leczenia depresji i ogólnie chorób psychicznych, to cieszmy się, że żyjemy w obecnych czasach, gdy choć nie jest wciąż idealnie, to jest o niebo lepiej niż wtedy. No ale ja wam życzę, byście zdecydowanie pozostali zdrowi, także psychicznie. Cześć i do następnego.